Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii przemyśleń dwudziestosiedmioletniego gracza, który sobie gra w WoWa i który sobie żyje po prostu tak o. W dzisiejszym odcinku pogadamy o czymś... E... Właśnie, o czym możemy pogadać? Życie na wsi kontra w mieście. Stwierdziłem też, że tematy, które gdzieś tam mam, mi się nie to, że wyczerpują, czy ten, ale czasem ciężko się zebrać, ja też mam teraz dzisiaj dzień wolny, mam chwilę dla siebie, bo ogólnie wy-, sprawa wygląda tak, że muszę wybierać wolne, także wybieram wolne i korzystam z dnia, że mogę coś nagrać. Jakoś nie chce mi się też krótkich form, ale znowu te krótkie formy ktoś ogląda, tych długich nikt prawie nie ogląda. Także jeśli to oglądasz, to cię bardzo serdecznie pozdrawiam i lecimy powoli do przodu. Dobra, muszę iść chyba do góry, tak. No, mm, nie ma tutaj przygotowanego skryptu, ale chciałem gdzieś tam sobie ogólnie opowiedzieć, bo spędziłem prawie że całe życie na wsi, mieszkając, a, a spędziłem dwa lata mieszkania w mieście, więc no może nie za długo, ale jakby jestem w stanie niektóre aspekty porównać. I przede wszystkim skupić się na pewnych oczywiście tych elementach, tak? Nie wiem, zacznijmy, może też ciężko mi porównać jakby e, obszar od A do Z całego życia, no nie, no bo to jest trochę trudne, bo też nie mam porównania, ale domyślać się w sumie mogę, że na przykład w takiej szkole, w szkole jeden tam, wiecie, no podstawowej załóżmy, nie będę też rozdzielał się na poszczególne fragmenty życia. Mi się wydaje, że o ile podstawówka jest w miejscowości, w której mieszkasz, to wydaje mi się, że to jest spoko, niezależnie czy w mieście, czy w, na wsi, to jesteś w stanie sobie to dosyć fajnie ogarnąć. Jeśli masz blisko, to już w ogóle na przykład do podstawówki miałem bardzo blisko, ale tylko dlatego, że mieszkałem w centrum wioski, więc jakby nie patrzeć, to tutaj akurat zależy właśnie, nie? Jak mieszkasz gdzieś poza wsią, no to wiadomo, że ten dojazd może być trochę utrudniony czasem i już od małego mierzysz się z tym, że musisz, e, że musisz, kurczę, wiesz, autobusy, nie autobusy. Choć w mieście też bywa, że ta szkoła jest trochę daleko, ale podstawówki wydaje mi się, że są na tyle gdzieś tam blisko, nie, że jednak, że jednak e, jesteś w stanie dosyć szybko się do nich dostać. E, może też ten rozmiar szkoły, nie wiem, kurde, no właśnie nie mam te, te, może się nie będę wypowiadał na tematy, których nie znam, tak, no bo to też jest bez sensu. Ale skupmy się w takim razie na tym dorosłym życiu i przede wszystkim, no nie wiem, na przykład praca. Ogólnie co do pracy mam dosyć szczęście, bo niezależnie czy mieszkam na wsi, czy mieszkam w mieście, znalazłem tam około dwóch miesięcy mi zajmowanie, praca, zajęcie pracy zajmowało, więc dosyć sprawnie mi to zawsze szło. Jestem z tego zadowolony. No i ogólnie przede wszystkim w mieście ja niestety nie miałem okazji wynajmować mieszkania, tylko pokój, no to już samo w sobie, że tak powiem, no yy, Posiadanie pokoju, kurde, miałem mniejszy, dużo, dużo mniejszy pokój miałem niż mój pokój w miejscowości, gdzie mieszkam, gdzie jako tam, wiecie, rodzinnej, tak? I to jest, no, to jest właśnie ten ból, nie, że mieszkania, ja wiem, że może to, nie wiem, może to być błahostka, ale chyba nie jest, nie, że macie, wiecie, przestrzeń, nie? Ja wiem, że to jest też dosyć oczywiste i jakby miejsca, jakby takie, jak to powiedzieć, nie? Że yy, no w mieście to jest siłą rzeczy, tak? No masz inne plusy, minusy, typu, nie wiem, możesz sobie, możesz sobie, e, co ja chciałem powiedzieć? Możesz sobie na przykład, nie wiem, no mieszkanie w bloku ma swoje plusy, o tak powiem, no bo wszystko ogarnąć i wokół bloku musisz tylko płacić, no nie? Jakby to jest mega wygodne. Tutaj niestety musisz sam wszystko, dużo rzeczy samemu robić, no ale znowu, czy to jest taki ogromny minus, no nie? No bo jakby nie patrzeć, trochę ruchu zawsze się przydaje i ja niestety to czułem, że człowiek jest bardzo, za, za, zasiedzi się w mieście, nie? Jak mieszka, że jest taki, nie wiem jak to ładnie mówić, nie potrafię aż tak ładnie mówić, ale no jest tak trochę do dupy, no. No i przy tym wiecie, jak ktoś jest bardzo leniwy, a nie chodzi na przykład na siłownię czy coś, to jest tak, tak średnio. Ale co mi się najbardziej brakowało, w ogóle wiecie, wszyscy mówią, o wścibscy sąsiedzi, wścibscy ludzie, wścibscy to i w ogóle jak tak można żyć, no nie? No ja właśnie wam powiem szczerze, że yy, że kurczę, jakby brakowało mi strasznie w tym, w mieście takiego ludzkiego, takiej ludzkiej życzliwości czy coś takiego, bo nie wszyscy, wiecie, obgadują cię na lewo i prawo i tak dalej, a szczerze powiem to yy, jest tak, że na przykład dużo się słyszy cześć, idę po wsi, coś z kimś z kimś pogada, przecież się zna wszystkich, czy wszyscy mnie znają, ja to tak różnie, bo mogę nie pamiętać po prostu. Ale jest tak, że naprawdę jest coś takiego, nie? I mi to bardzo brakowało z czasem, że jednak jest, ciągle czułem się obcy, no nie? Mimo że człowiek mieszkał dwa lata, to czuł się obcy i to było straszne. Dla mnie ogólnie, dla mnie osobiście to było straszne, no nie? Może niektórzy wolą taką przestrzeń, bo to też jakby jak najbardziej rozumiem, no nie? To nie jest tak, że ja jestem niewyrozumiały, bo jestem wyrozumiały. I przede wszystkim... O, dobra, coś... O, wziąłem, okej. Aha, muszę teraz to otworzyć. Dobra, to klikniemy tutaj. Okej, gituwa. I tak, i to jest ta życzliwość taka ludzka. No mi tego mega bardzo brakowało, nie? E, takie dzień dobry, pogadać, pośmiać się, tak by... Jest to tam jakiś tam element, może nie tyle co ważny, ale bardzo miły, no nie? E, co jeszcze mi brakowało, to takiego, jakby to powiedzieć... O, ja mam problem z kupowaniem ciuchów.
Na przykład nie wiem co, znaczy teraz już bardziej wiem, co mi tam pasuje, co mi nie pasuje. O kurwa, przepraszam, jak nie wiem, dobra. Co mi pasuje, co mi tam nie pasuje. Jakoś staram się to ogarnąć. Sobie wiadomo. Ale właśnie... Jeszcze muzyczkę puścimy. Ale jeszcze właśnie mi brakowało takiego, wiecie, może źle trafiałem, na złe sklepy trafiałem. To też pamiętajcie, że ja nie zawsze oceniam wszystko, że nie, że to, to jest na przestrzeni jakby, nie wiem, czy to muszę tłumaczyć, nie, ale to jest na podstawie mojego doświadczenia, oj, więc siłą rzeczy ja mógłbym po prostu źle trafić, tak? To nie jest tak, że uważam, że teraz całe miasto jest złe i mieszkanie w mieście jest fuj, a mieszkanie na wsi jest ten, bo tak jak wszyscy wiecie, zresztą jesteście mądrymi ludźmi, wiecie, że wszystko ma swoje plusy i minusy, no nie? No, ale do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że jakby ja lubię iść do sklepu i lubię, jak ktoś się mną tak w cudzysłowie zaopiekuje, no nie? Że mi poleci, że zobaczy, że to... I mi strasznie tego brakowało, w sensie ja naprawdę y, uważam, że jak człowiek, no nie każdy ma ochotę się na wszystkim znać, to też, to też nie oszukujmy się, ale jest jakaś tam w życiu prawda, nie? Że nie każdy się na wszystkim zna. Nie każdy na wszystkim chce się znać, no kurde, jakby ja też na przykład nie znam sklepu, nie wiem co gdzie leży, nie wiem jak to jest poukładane, nie wiem dużo rzeczy, nie? I, i właśnie to jest problem, że ja to tak w, w mieście to szedłem do tego sklepu, brałem co mi się tam, wiecie, wpadło w ręce i wychodziłem, bo w sumie no nie lubiłem. Jak szedłem z kimś na zakupy, to może jeszcze, to jeszcze bardziej, nie? To tak jeszcze gdzieś tam do mnie to przemawiało, ale samemu w życiu. I to właśnie zmierzam do tego, że tutaj u mnie w miejscowości niedaleko, też bardzo tam mała miejscowość, ale taka, taka fajna, jest sklep, którym facet, sprzedawca tamten, to zna mnie od jakby od takiego dzieciaczka, nie? No i wiecie, jak ja tam poszedłem po dwóch latach, kiedy mnie tam nie było, o, coś tam fajnie, pogadaliśmy, bo też znalazłem nową pracę, także musiałem tam iść, żeby się trochę ciuchów kupić. I mówi, o, co tam słychać, pogadaliśmy sobie, on mi doradzi, ja powiedziałem mu, czego oczekuję, co mi się podoba, przygotował się, kupiłem naprawdę dużo. Teraz tak, nie? Przepłaciłem to na pewno, ale uważam, że obsługa kosztuje, a dobra obsługa to jest, jakby powiedzieć, trzeba umieć sprzedać też, sprzedawca musi umieć się sprzedać, a nie tylko, wiecie, produkt, no nie? Bo jakby jest ta różnica zasadnicza dla mnie. Na przykład mam też tak w sklepach, że nie chodzę do Biedronek, bo są brzydkie po prostu, a na przykład nie chodzę też do wszystkich Dino, ale są Dino, gdzie są, jest naprawdę obsługa fajna, a też jest porządek i to widać na półkach, widać to w różnych rzeczach. Więc ja się, ja wtedy w ogóle, wiecie, ja mogę iść do tego sklepu. Tak samo Kaufland lubiłem za wybór, za przestrzeń, za porządek, za wiele innych rzeczy, no nie? I może dla niektórych, wiecie, dobra cena najniższa, idę tam i chuj, nie? No, przepraszam. Ale ja tak mam, że nie, no u mnie Jest kilka innych warunków, które sklep może spełnić. Między innymi jest to właśnie ta obsługa. No i właśnie ja tam poszedłem, pogadaliśmy sobie, no i co? On mi nawet tam, jak już kupiłem trochę tych rzeczy, mówił, nie, słuchaj, przyjedź do mnie za tydzień czy za dwa, ja ci napiszę es em es a. Yy, wtedy dam, dam ci znać, bo ja już wiem, co ci się podoba, pojadę do hurtowni, wezmę jakieś fajne rzeczy i przyjadę, to ten, to przywiozę, to ci dam znać, to przyjedziesz sobie coś wybierzesz. No mówię, no dobra, spoko. No i wiecie, powiedzcie mi szczerze, no w jakiej sieciówce tak jest, no nie? No jeśli jest, super, naprawdę rewelacja. Ale to jest tak rzadko spotykane. W ogóle też wiem, że dużo osób woli kupować przez internet. Ja jeszcze do ciuchów nie jestem przekonany. I no, kurde, naprawdę, jakby... Może dla niektórych to błahostka, ale mi tego naprawdę brakowało, nie? Ale mi się buf szybko kończy w ogóle. O, dobra. Albo na dwie minuty tylko jest. No, także to jest taki dla mnie mega ważny, ważna rzecz. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Własne podwórko. Kurde, powiem szczerze, że tak, może to też jest kolejna błahostka, ale ja pierdzielę. W mieście, wiecie, wszystkim musisz, wszystkim musisz się dzielić w jakiś tam sposób, no nie? I kurde, naprawdę, mi kiedyś raz ktoś zaparkował na moim miejscu, ja musiałem zaparkować na jednym. Wiedziałem, że tam nikt nie parkuje. Czy tam, nie wiem, może sporadycznie, nie? No, jakby wiadomo. To zaraz kartki, zaraz jakieś tam, wiecie, że auto zabiorę. Ja też rozumiem tych ludzi, to jest ich miejsce, tak, nikt nie chce. To ja zostawiłem kartkę, może w złym miejscu, nieczytelną, nie wiem. No to tak wychodzi. Brak zrozumienia wyrozumiałości, no nie każdy musi być wyrozumiały. Ja też nie potępiam tej osoby, no nie, bo to nie o to chodzi. Każdy ma gdzieś tam yy, własne ten, z opinie, jakieś tam przeżycia, może to nagminnie się zdarzało, może coś tam, no jakby okej, nie? Każdy ma prawo walczyć o swoje, to jest jego miejsce, ja to rozumiem. Tylko wiecie, to tak samo jak wyprowadzają się, to też postawili mu, ten, moja mama postawiła auto, to też tam zaraz jakaś pani przyleciała, że tu jest jej miejsce, że proszę przestawić auto, no ale mówiłem mamie właśnie, mama zostań, bo ktoś przyjdzie się przypierdzieli pewnie, no nie? A wiecie, to auto to nie jest tak, że stało tam trzy dni czy coś, tylko wiecie, no kawałek bliżej niż do mojego miejsca parkingu, no to zrozumiałe, nie? Żeby... A też moje auto stało na moim miejscu, więc jakby nosiliśmy na dwa auta, no kurde, jakby siłą rzeczy potrzebowaliśmy, po co mam nosić na ulicę, płacić za parking, jak mogę sobie wjechać, może ktoś mi ten, nie? Na podwórko i ten, i... I? I co? Wjechać na podwórko i ogólnie sobie mm, na spokojnie ponosić, no. I mówię wam, jakby te, te, ten, to uczucie, nie? Posiadanie własnej, no też nie będę tak wszystkiego tłumaczył, ale posiadanie własnej ziemi, jak coś jest jasne, proszę, zapraszam do komentarzy, to pogadamy po prostu o tym. Ale posiadanie tej ziemi jest mega, naprawdę przyjemnym uczuciem i kurczę, no spoko. E, jeszcze kolejna rzecz, kurde, mechanicy, nie? Ja pierniczę, naprawdę, mechanicy w mieście, mam wrażenie, że próbują z ciebie, kurde, naprawdę wszystko zedrzeć, jakby cię, nie wiem, no, zrobić tak, żebyś, kurde, wiesz, muszę coś wyrzucić, a nie wiem co.
Dobra, to wyrzuć. Nie, bo to kosztuje, dużo kosztuje. Czekajcie, czy ja mogę to wyrzucić? Mogę to, to, to wyrzucimy. A to weźmiemy. Uuu, lepsze, lepsze. To by trzeba zamienić z czymś. Trzeba lepsze bugi chyba, zaraz się przeloguję na tego. Bo to jest spirit, to mi nic nie da. Mm, nie, o dobra, jabłka wyrzucimy. No i do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że... Czekajcie, gdzie ja jestem? Tam mi każe iść, ale dobra, pójdziemy do miasta. Pójdziemy do miasta i pójdziemy sobie trochę na maga. E, tak, ale właśnie zmierzam do tego, że kurde, jakby, wiecie co, ja wam naprawdę powiem szczerze, że to się trzeba znać na mechanice, żeby dodawać w mieście ten, no, jest, jest różnica, tak? Byłem w dwóch czy trzech serwisach. W jednym już chodzili coś tam związanego z olejem, gdzie się wlewa. O, ja pierdzielę, okej. Drugi serwis w ogóle opony mi źle przełożył i teraz tak podkreślam, że to może być moja wina, bo ja nie powiedziałem, że są śruby, no ale też jakby założyłem, że jeśli leżą śruby na siedzeniu pasażera, ktoś wsiada i musi tym autem wjechać do warsztatu, to on to zauważy i podmieni. Prosta logika, no nie? Jakby kurczę, no nie wiem, może, może faktycznie gdzieś tam jest w pięćdziesięciu procentach moja wina. Możliwe, ja się też nie ten, nie kłócę. Ale no naprawdę ludzie jakby... Ech, też tak samo powiedzieli, o z zawieszeniem są problemy, trzeba dziesięć tysięcy włożyć, wszystko do wymiany, bo tam coś puka. Pojechałem tutaj, yy, dobra, trzysta trzydzieści złotych, bo musisz wymienić, sprężynę ci wymieniłem i tam jakoś tam dałem ci nawet trochę ten. Mówię, kurde, no i da się? Da się, nie? Da się, naprawdę się da. Tylko kurde, trzeba chcieć. A nie wyczuwać, wiecie, no koszty kosztami, ale yy, posiadanie takiego klienta stałego jest chyba lepsze niż takiego, wiecie, no ja tam nie byłem raz czy dwa, tylko kilka razy i mnie to naprawdę teraz boli, że jakby ludzie lubią wykorzystywać innych i może trzeba się do tego przyzwyczaić, nie wiem, no może tak. Yy, może się trzeba po prostu do tego przyzwyczaić i tak na to nie patrzeć, ale jakoś dla mnie to nadal jest takie... Tak nie powinno być. Ale może też powiem, czego im będzie brakowało, czego im brakuje od, bo to też jest dosyć chyba ważny element. Brakuje im przede wszystkim, może to głupie, ale tego posiadania pod ręką, tak? Na przykład siłownię, bo ja sobie lubię na bieżnię iść i sobie chodzę na bieżnię i wtedy sobie fajnie czas spędzam. I kurczę, brakuje mi takiego, wiecie, że dobra, dziesięć minut pies spacerkiem i ten, no nie, no tutaj muszę, muszę wsiąść w auto, muszę jechać, muszę, muszę kilka rzeczy ogarnąć, muszę poświęcić trochę więcej czasu niż bym chciał, ale no niestety to się właśnie wiąże z tym, że nie mieszkam w mieście, nie ma tu żadnej siłowni, mam własną siłownię, to jest też plus w sumie i tam chodzę głównie po to, żeby spędzić czas, żeby sobie pobiegać na bieżni, bo jest za, za zimno już trochę dla mnie.
As the wind on the plains.
Więc no, co ja mam wam dużo mówić, nie? Jakby tak jest niestety. Ale no to też widzicie, jest też plus znowu, nie? Możesz mieć własną siłownię, mieszkając w, mieszkając w mieście, to tak średnio bym powiedział, żeby mieć własną siłownię w małym pokoju, gdzie no, gdzie no człowiek niestety, ale e, jest skazany na taką małą tą. Dobra, ale ładnie idzie. Tutaj też mam trochę, muszę iść do tego. Zrobię tę misję i pójdziemy, dobra. No i co ja tu jeszcze mogę powiedzieć? No właśnie, przede wszystkim, no nawet nie wiem, zwierzęta mają lepiej, no wydaje mi się, że jakieś spacery czy coś to też fajnie, jak masz tą przestrzeń, a nie, kurczę, musisz, wiesz, musisz e, małe mieszkanie, ciasno, mój kot sobie śpi gdzie chce i ma tyle przestrzeni, że to głowa mała. Koty to akurat nie są wybredne, ale pies musi mieć miejsce, nie? Nie wiem. Mówiłem też, czekajcie, czy jeszcze o czymś, bo ja też nie jestem w pełni przygotowany, w ogóle to wymyśliłem, o, mówię sobie, dobra, usiądę, pogadam o tym, nie? Ja sobie gadam o tym. Także chyba wyczerpałem tak naprawdę ten, o, może tak na koniec jeszcze dodam, czy chciałbym mieszkać w mieście. I tutaj szczerze, ja bym chętnie mieszkał na obrzeżach. Zdecydowanie obrzeża to są tereny, które by mi pasowały w miastach. Wiadomo, że to też się wiąże z korkami i tak dalej, ale przestrzeń domu, no ja bym naprawdę, ja bym wolał mieć, ja bym wolał mieć yy, gdzieś tam mieszkać na obrzeżach i się cieszyć swobodą i wolnością niż, niż tym wszystkim, co jest w bloku, nie? No wiadomo, rozumiem, że niektórzy nie mają wyjścia, tak, no tak, tak to wygląda życie. Ale zdecydowanie u mnie tak to właśnie by było. No i co? No i nie wiem, jak macie jakieś pomysły, o czym pogadać, to chętnie piszcie komentarze, sobie pogadamy. Może nie odkrywam Ameryki. Też w ogóle myślę, czy na live'y nie powinienem się przełożyć z jednej strony, bo jakoś tak te rozmowy to wszystko, ale wiem, że potem no live'a nie zrobi się w pół godziny, no nie? Odcinek mamy pół godzinki, sobie nagrane, puszczone, a tutaj niestety, ale no pół godzinki nie da rady. Trzeba więcej czasu poświęcić. I to jest ten ból na live'a i też więcej tematów, bo trzeba mieć takie tam. Dobra. Także na razie sobie tak zostawię w tej formie i będę zadowolony. Także miłego dnia, wieczoru, tygodnia i w ogóle i trzymajcie się ciepło naprawdę i mam nadzieję, że nie wiem, o może też dajcie znać w komentarzu, gdzie mieszkacie, czy w bloku, czy w mieszkaniu, jak się wam to podoba, czy byście chcieli zmienić to, bo przecież też o to chodzi, żeby rozmawiać, także zapraszam do sekcji komentarzy i trzymajcie się ciepło.